Mamy się świetnie, pijemy wódeczkę. Świetnie.
Wozimy furą się,
Mamy się świetnie, mamy się świetnie, wozimy furą, pijemy wódeczkę.
Mamy się świetnie,
Mamy się świetnie,
wozimy furą się, jemy na mieście. Mamy się świetnie, dlatego pijemy To normalny chłopcy z bloków jak u ciebie, bracie.
pijemy wódeczkę, piję wódeczkę.
Mamy miasto pełne pokus, żyjemy jak w rezerwacie. Facet to facet od deski do deski. Żaden kurwa pantoflaczek noszący torebki.
Torebeczki. Mamy się świetnie.
Chuj do szczania, to jest kurwa Szczecin, czytaj, módl się za nas.
O, to jest to właśnie, dzięki.
Za nas albo nie mów.
Znaleziona została ta piosenka i mamy się świetnie, mamy się świetnie, pijemy wódeczkę.
Każdy jeden z nich jest moim bruderkiem. Masz paru braci i w każdego wątpisz. Może na płonące Płonące torby pejcze kurwy wzięły.
I teraz mamy się świetnie.
Ja palę waszą tęczę, wyjebane gejzery. Mamy się świetnie,
Nie, pijemy wódeczkę.
Chyba bratku dobrze wiesz, jak to wygląda.
I mamy się świetnie, mamy się świetnie, pijemy wódeczkę i pijemy wódeczkę.
Mamy się świetnie,
Mamy się świetnie, jadę akuratny rap po pijanemu na rowerze.
Mamy się świetnie,
Ja, ja.
jemy na mieście.
Mamy się świetnie, mamy się świetnie, pijemy wódeczkę. Menele.
Ludzie po zmroku pewni jak proch na dzielni.
To menele są.
Nie jak ta banda Paleni.
Prezes Meneli to ja.
Każdy po trochu sobie rzeźbi.
I teraz mamy to mieście.
Ale powiedz, kto jest święty?
I pijemy wódeczkę, i wódeczkę, chlejemy wódeczkę.
Chłopak złe zamiary
Będziemy dzisiaj chlali wódeczkę.
Szczere słowa tworzą więzi.
Będzie wódeczka chlana, będzie ruchana, będzie ruda, będzie wódeczka.
Się świetnie.
Prezes Menel.
Zdrowie za tych, którzy też mieli szczęście.
Bawię się świetnie, piję wódeczkę.
Bo tutaj pije się szybko
Tak. I teraz mamy się świetnie.
Gramy zawsze w jednej drużynie. Znamy już tą branżę, umiemy się zachować. Przeżyliśmy razem nie jedną melinę.
I teraz
Jeśli dostaniemy szansę, zasiądziemy na
mamy się świetnie, pijemy wódeczkę. Mamy się świetnie.
Wozimy furą się, Mamy się świetnie, mamy się świetnie, Dlatego pijemy
O mnie. Świetnie. Wódeczkę. Mamy się świetnie. Mamy się świetnie. Pijemy wódeczkę.
na mieście. Mamy się
Świetnie. Mamy się świetnie. Pijemy wódeczkę. I kochani, zostawcie tak, obserwację. <laughs> To nie TikTok, kurwa, jakaś reklama. Kochani, to tak, zostawcie łapkę do góry, komentarz i suba. Lecimy, mamy się świetnie, pijemy wódeczkę.